Zapisz zdanie używając symboli matematycznych. Oceń wartość logiczną tego zdania. W przypadku zdania fałszywego podaj jego zaprzeczenie. Dobrze, najpierw postaramy się zapisać używając symboli matematycznych. Czyli tak, jak zapisać dwa odjąć pierwiastek z pięciu jest liczba dwa odjąć pierwiastek z pięciu jest dodatnia. No to piszemy sobie, oj, tutaj nie ten kolor, weźmy sobie powiedzmy taki. dwa odjąć pierwiastek z pięciu, dodatnia, czyli większa od zera. Dalej, liczba pierwiastek z minus jeden do kwadratu jest nieujemna, czyli zapiszemy sobie pierwiastek z minus jeden do kwadratu jest nieujemna. Nieujemna to znaczy, że jest większa lub równa zero. Nieujemna, czyli większa równa od zera. C. Sześcian liczby dwa jest większy od kwadratu liczby minus trzy, czyli sześcian liczby, czyli coś do trzeciej potęgi, czyli dwa do potęgi trzeciej jest większy, czyli po prostu większy od kwadratu liczby minus trzy, czyli od minus trzech do potęgi drugiej. Dalej. Nieprawda, że pierwiastek zero jest równy zero, czyli napiszemy, że po prostu pierwiastek z zera jest nierówny zero. Nieprawda, że, czyli zaprzeczenie, czyli pierwiastek zero nie jest równy zero. To jest nasze zdanie. Pierwiastek trzeciego stopnia liczby minus osiem, czyli zapiszmy pierwiastek trzeciego stopnia liczby minus osiem jest większy, czyli znak większości, lub równy, czyli większe równe, zerowej potędze liczby minus pięć, czyli minus pięć do potęgi zerowej. F. Iloraz liczby cztery przez minus dwa jest mniejszy od iloczynu liczby cztery i minus dwa. Czyli zapiszmy iloraz, czyli dzielenie, czyli cztery podzielić przez minus dwa jest nie mniejszy, przepraszam, chyba się pomyliłem poprzednio, jest nie mniejszy, nie mniejszy, czyli większy lub równy. Skoro nie mniejszy, czyli większy lub równy od iloczynu cztery razy minus dwa. cztery razy minus dwa. Czyli jeszcze raz iloraz, dzielenie liczby cztery przez minus dwa jest nie mniejszy, czyli większy bądź równy od czterech razy minus dwa. Dalej mamy kwadrat sumy liczb dwa i minus pięć. Kwadrat sumy, czyli najpierw sumujemy dwa plus pięć do kwadratu, czyli to jest kwadrat sumy, jest mniejszy lub równy, mniejszy lub równy sumie kwadratów liczby dwa i pięć. Suma kwadratów, kwadrat dwójki to dwa do kwadratu plus pięć do kwadratu. I ostatnie.
Nieprawda, że druga potęga liczby zero przecinek pięć, czyli jednej drugiej, jest, tutaj będziemy sobie używali jedną drugą, jest nie większa niż druga potęga liczby trzy dziesiąte. No to jak to możemy zapisać? Czyli zapiszmy jedna druga do kwadratu, czyli druga potęga takiej liczby i druga potęga liczby trzy dziesiąte, czyli niech to będzie trzy dziesiąte do kwadratu. I teraz jak wykorzystać te tutaj zaprzeczenia? Nieprawda, że jest nie większa, czyli prawda, że jest większa, czyli jedna druga po prostu większa od, jedna druga do kwadratu większa od trzech dziesiątych. Zobaczmy, nieprawda, że druga potęga, czyli zaprzeczenie, zaprzeczenie nie większa, zaprzeczeniem nie większa jest większa. Czyli jedna druga do kwadratu większa od trzech dziesiątych do kwadratu. Zobaczmy, mamy tak jakby podwójne zaprzeczenie. Tu jest minus i tutaj jest minus. Dwa minusy dają plus, czyli nieprawda, że nie, czyli prawda, że większa. Czyli jedna druga do kwadratu większa od trzech dziesiątych do kwadratu. No dobrze, to teraz oceńmy wartości logiczne poszczególnych zdań. dwa odjąć pierwiastek z pięciu ma być większy od zera. Łatwo to sprawdzić na kalkulatorze. Pierwiastek z pięciu, zobaczmy, pierwiastek z pięciu to jest tam dwa z kawałkiem, dwa, dwadzieścia trzy, dwa odjąć dwa, dwadzieścia trzy to jest powiedzmy w zaokrągleniu minus zero przecinek dwadzieścia trzy. No nawet do dwudziestu czterech możemy zaokrąglić. Większe od zera. Oczywiście fałsz, fałsz, wartość logiczna zero tego zdania. W przypadku zdania fałszywego podaj jego zaprzeczeniem. Zaprzeczeniem tego zdania będzie dwa minus pierwiastek z pięciu. Zaprzeczeniem dodatniego, czyli większego od zera, jest mniejsze równe od zera. dwa minus pierwiastek z pięciu jest mniejsze równe od zera. Tak wygląda zaprzeczenie.
Mam nadzieję, że lekcja się podoba. Jeśli tak, w opisie pod spodem znajdziesz link do mojego specjalnego wideokursu. Zapraszam.
Jedziemy dalej. Liczba jest nieujemna, zapisaliśmy to w ten sposób. Nieujemna, czyli większa równa od zera. No i sobie sprawdźmy, ile to tak naprawdę jest. Ujemna do kwadratu jest dodatnia, czyli mamy tak naprawdę pierwiastek z minus jeden do kwadratu, czyli z jednego, ma być większy równy od zera. Pierwiastek z jednego to jest jeden, jeden jest większy równy od zera, czyli to jest prawda. Wartość logiczna tego zdania to jest jeden. Sześcian liczby dwa jest większy od kwadratu liczby minus trzy. Sześcian, czyli do trzeciej potęgi, dwa do trzeciej to jest osiem, jest większy od kwadratu liczby minus trzy. Minus trzy do kwadratu ujemna w nawiasie do kwadratu daje dodatnią, czyli dziewięć. osiem większe od dziewięciu, fałsz.
Wartość logiczna tego zdania to zero. Nieprawda, że pierwiastek zera jest równy zero, czyli mamy pierwiastek z zera nie jest równy zero, to jest nasze zdanie. Eee, pierwiastek z zera to jest zero, równa się zero. Oni tutaj temu zaprzeczają, ja się nie mogę zgodzić. zero jest równe zero, czyli tutaj wartość logiczna tego zdania to jest fałsz. Wartość zero tego zdania, a zaprzeczenie to będzie, że zero równa się zero. Po prostu zaprzeczamy, usuwając tutaj, mówiąc, że nierówne zmieniamy na równe. zero jest równe zero. Dalej mamy pierwiastek trzeciego stopnia liczby minus osiem jest większy lub równy zerowej potędze liczby minus pięć. Pierwiastek trzeciego stopnia z minus ośmiu, dwa do pot-, minus dwa do potęgi trzeciej daje nam minus osiem, czyli tutaj wynikiem jest minus dwa. Natomiast dowolna liczba do potęgi rzeczywista, do potęgi, tam pomijamy jakieś tam skrajności, nie, nieskończoności i tym podobne, ale dowolna liczba rzeczywista skończona do potęgi zerowej daje nam jeden, czyli minus dwa większe równe od jednego to jest fałsz. Zaprzeczeniem będzie, że minus dwa jest po prostu mniejsze od jednego. Przeciwieństwem większe równe jest mniejsze od jednego. Tutaj oddzielmy. Dalej mamy cztery podzielić na minus dwa to jest mm, minus dwa. Dodatnia podzielić na ujemną daje ujemną, czyli tutaj mamy minus dwa. Większe równe od cztery razy minus dwa to jest minus osiem. Minus dwa jest większe równe od minus ośmiu. Możemy sobie przećwiczyć to tutaj. Mamy zero, tu będzie liczba minus dwa, tu jest liczba minus osiem, a tu będzie dwa, tu będzie osiem. Zobaczmy, minus osiem leży bardziej na lewo od minus dwóch. Skoro jest bardziej na lewo, to jest mniejsze. A my tutaj mówią, że chcą, żeby było większe. Minus dwa większe. Minus dwa większe równo od minus ośmiu. Tak jest większe, bo leży bardziej na prawo, czyli prawda. Wartość logiczna jeden. dwa plus pięć do kwadratu. Dalej mamy mniejsze równo od dwa do kwadratu plus pięć do kwadratu. Sprawdźmy. dwa plus pięć to jest siedem do kwadratu, czyli czterdzieści dziewięć. Mniejsze równe od dwa do kwadratu to cztery, pięć do kwadratu to dwadzieścia pięć, czyli tutaj mamy dwadzieścia dziewięć z tego. Czy czterdzieści dziewięć jest mniejsze równe od dwudziestu dziewięciu? No ja się z tym nie zgodzę, bo czterdzieści dziewięć jest większe, czyli mamy fałsz.
Wartość logiczna tego zdania to jest zero, a zaprzeczeniem będzie, że czterdzieści dziewięć jest po prostu większe od dwudziestu dziewięciu. Jak chcą w tej pierwotnej formie, to możemy zapisać dwa plus pięć w nawiasie do kwadratu większe od dwa do kwadratu plus pięć do kwadratu. No i ostatnie zdanie nam zostało. jedna druga do kwadratu większa od trzech dziesiątych do kwadratu. jedna druga do kwadratu to jest jedna czwarta większe od trzech dziesiątych do kwadratu, czyli od dziewięciu setnych. jedna czwarta to jest zero przecinek dwadzieścia pięć, a dziewięć dziesiątych to jest, zamieniając na ułamek dziesiętny, czyli to będzie zero przecinek zero dziewięć. Tutaj już chyba nikt nie ma wątpliwości, że zero przecinek dwadzieścia pięć jest większe od zero przecinek dziewięć, czyli to jest prawda. Wartość logiczna jeden. W podpunkcie C chyba zapomniałem zapisać zaprzeczenia. Zaprzeczeniem, że osiem jest większe od dziewięciu, albo dwa do trzeciej większe od minus trzech do kwadratu, będzie, że osiem jest mniejsze bądź równe od dziewięciu. Podobnie w podpunkcie E, a tutaj zrobiłem zaprzeczenie już na wyliczonych wartościach, to zaprzeczenie można też wpisać w tym miejscu, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z minus ośmiu jest mniejsze od minus pięciu do potęgi zerowej.
Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że lekcja się podobała. Jeśli tak, zachęcam do subskrypcji kanału. Zapraszam również na mój specjalny wideokurs. Link do niego znajdziesz w opisie filmu pod spodem oraz na mój fanpage facebook kropka com ukośnik mister Ciupik. Do zobaczenia.